Siemaneczko, siemaneczko, witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, w tym odcinku. Dziś będziemy sobie robić bitewki, ale tylko i wyłącznie na trybie Underdog. Więc zobaczymy, czy mój Nemezis dzisiaj okaże się być moim tak naprawdę przyjacielem. Kochani widzowie, mam w dalszym ciągu przygotowane dla Was trzy konkursiki. Jeszcze nikt w tych konkursach nie wygrał. A co zrobić, żeby w nich wygrać? Albo, jakby to powiedzieć, zwiększyć swoje szanse na wygraną? I dołączyć do tych konkursów należy dokonać wpłaty z kodem, oczywiście Adunia. I słuchajcie, jeżeli wpłacicie osiem czterdzieści, dołączę Was do tych dwóch konkursów z automatu, a jeżeli wpłacicie minimum piętnaście złociszy, to dołączę Was do tych trzech konkursów od razu. I co ważne, od razu również po wpłacie dostaniecie informację, czy udało Wam się wygrać któregoś z tych skinków. Dobrze, moi drodzy widzowie, słuchajcie, yy, będziemy sobie dzisiaj robić właśnie bitewki na Underdogu i powiem Wam tak, ja myślę, że od początku będziemy lecieć po prostu już troszeczkę grubiej. Nie będziemy tutaj zaczynać od jakiejś tam bitewki za stówkę, tylko dziś pozwolimy sobie, myślę, na troszeczkę więcej. No, nie wymagajmy też nie wiadomo ile, ale myślę, że pierwszą bitewkę sobie zrobimy taką za pięćset złociszy. Totalnie randomowe skrzynki, w ogóle tego nie przemyślałam. I wrzucam sobie na dwie osóbki i oczywiście na trybie Underdog, czyli pierwsza bitewka za pięćset złotych. No i zobaczymy, czy uda nam się to wygrać. Powiem Wam szczerze, że mówię tak w miarę cicho. Znaczy cicho, może bardziej bym to określiła spokojnie, bo mam otwarte okno i relaksuje mnie bardzo dźwięk, nie wiem, świerszczy czy co to tak robi. I wyciszam się przed weekendem, wiecie jak jest. No i wkurwiłam się tutaj z lekka właśnie, bo emeczka poleciała dla naszego przeciwnika. No i to mnie troszeczkę... Nie, co ja gadam w ogóle, patrzę. Mój mózg, czacha dymi. Zapomniałam, przecież to właśnie dobrze, że ja to przegrywam. Przecież o to tutaj chodzi w tym underdogu. Czemu mój mózg po prostu nie ogarnia takich rzeczy? I ostatnia skrzynka. No i mamy to, moi drodzy, zwycięstwo! Chociaż powiem szczerze, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych profitu na bitwie za pięć stów. No dobra. Y jestem zadowolona, no bo to jest profit, w każdym, jakby nie patrzeć, jest to profit i wygraliśmy tą bitwę, zawsze mogliśmy to stracić. Ale za takie pieniądze? Dosyć mały ten profit, nie? Co myślicie? Dajcie znać, co myślicie o takich y, niskich profitach. No to skoro za pięć stówek wygraliśmy, wrzucimy sobie tutaj może za sześćset pięćdziesiąt taką bitewkę. To będzie druga bitewka. I również oczywiście na underdogu. Patrzcie, ja tak rzadko używam tego underdoga, że ja w ogóle mój mózg jakby się wyłączył i ja zapomniałam, że właśnie o to chodzi, że ten, kto ma mniej, to wygrywa. I zobaczcie, bym się znowu cieszyła i bym się napaliła na to i ui, super, wygram. A tu patrzę i ciul, nie? Ale Widzę, że dzisiaj sprzyja mi underdog, dzisiaj sprzyja mi underdog, czyli gdybyśmy nagrywali jakiś inny odcinek i nagrywałabym prawdopodobnie jak zwykle na trybie standardowym, no to bym jak zwykle przepierdoliła pieniążki. No i super, wygraliśmy, ale no coś jest dzisiaj, powiem wam szczerze, coś tutaj wygraliśmy, ale na minusie jesteśmy cztery dyszki, w ogóle czkawka mnie złapała jeszcze jakaś. Ziewać mi się chce, nie ogarniam w ogóle swojego mózgu dzisiaj, powiem wam szczerze. Dobra, wygraliśmy dwie bitwy, tak? Wygraliśmy dzisiaj dwie bitwy już na underdogu, co to jest mega ważne. I otworzymy sobie jakąś skrzyneczkę i w ogóle, nie wiem, się tak patrzę i dead case. Ja się tak troszeczkę czuję. I może otworzymy sobie po prostu skrzynkę, co? Zobaczymy sobie, co się w niej kryje. Może uda nam się coś fajnego tutaj wydropić. Wiecie, ja muszę sobie jakieś tutaj emocji doładować, no bo przed chwilą te dwie bitwy no były wygrane, ale no nie oszukujmy się, widzieliście, jaki to był profit zrobiony, albo wręcz bym nawet powiedziała, że straciliśmy w tej drugiej bitwie. Więc ten dead case właśnie odwzorowuje to, jak ja się po prostu aktualnie czuję i widzę, że no nie chce nam wypaść, duży jest w ogóle procent, aha. Jeżeli chodzi o osobę, która wygrała skina w poprzednim odcinku, będzie to ogłoszone u mnie na Discordzie, także jeżeli jeszcze Ciebie nie ma, to link masz w opisie i koniecznie dołącz. Dobra, ale badziewie. A ile to kosztuje w ogóle na Chesterku? tysiąc złotych. Kurde, no nie, no tysiąc złotych to nie dam, ale za dwadzieścia sześć kafli mogę mieć hola. Dobra, spróbujmy jeszcze na buściku. Zobaczymy sobie na buściku. I powiem wam szczerze, że no... Mm, nie. Kasana to jest jakaś. Dobra, słuchajcie, otwieramy sobie jeszcze tylko tą skrzyneczkę, a tam emeczka była tak bliziutko. Kurde, dobra, ostatni raz. Otwieramy sobie, jak nic nam nie wyjdzie, to spadamy, lecimy. No i emeczka nam poleciała. No ta emeczka w jakim stanie ona będzie? Minimal wear, no kurde. Dobra, nie ma co, nie ma co, bo człowiek się tylko po prostu załamie. Dobra, myślę, że to tak wyrównaliśmy i możemy polecieć troszeczkę z grubszej rury. A mianowicie zrobimy sobie taką szybką bitwę, co? Na dwie skrzyneczki, zobaczymy, jak to wyjdzie. I zrobimy sobie na cztery osoby na underdogu oczywiście, no bo o to tutaj chodzi, że dzisiaj robimy to wszystko na underdogu, moi drodzy widzowie. Więc taka, powiedziałabym, szybka bitwa, dwie drogie skrzyneczki. O, jeszcze ktoś do nas tutaj dołączył, widzę. No i zobaczymy, czy nam się tutaj coś uda wylosować. <laughs> No kurde. Gdyby nie ten isamu, ale isamu sam sobie zawsze chyba ma farta. I ja. I nie gadaj, że wygramy to. Nie. Nie wierzę. Ej, ale to było szybkie. trzydziestoma złotymi trzy kafle przytulił.
Dobra, szczerze, ja się tak nie będę bawić. To jest w ogóle żenua. I ja myślę, że tutaj trzeba wjechać z Radiation Case'em. I może sobie tak o zrobimy za dziewięć stówek, kurczę, bo... I dobra, dajmy na trzy osóbki na underdogu, a co tam? Niech, niech jest. Jeżeli się uda, no to proficik. Patrzcie, zrobiliśmy na cztery osoby wtedy bitwę i taki fajny profit. Trzy kafle ponad gościu sobie zgarnął, a my po co? Po stówce. I tak się jakoś kręciło, nie? Dobra, na razie powiem wam szczerze, że nie jestem w ogóle zadowolona z tego, co tutaj leci. I dobra, cofam, jestem zadowolona, bardzo jestem za... Nie. Nie wierzę. Ale jakie tu itemy zaczęły w ogóle lecieć. Ej, dobra, spróbuję jeszcze zrobić sobie jeszcze jedną bitewkę taką. I może się uda, może teraz się kurde uda nam. Nie. Dobra, a dawaj to w sumie. Pięć sobie wrzućmy takich pięć. Dajmy to na trzy osóbki. No, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, tak? To jest w ogóle z tego, no już nie takiego nowego tego eventu, ale z tego eventu, który aktualnie tutaj jest, widzę, że uuu, ktoś do nas dołączył, halo! I pięć skrzyneczek, moi drodzy, przed nami tysiąc pięćdziesiąt złociszy. I proszę, Adunia, pamiętać, że ty musisz mieć najmniej. O to w tym chodzi. Ty się nie ciesz, że tu masz najwięcej, bo to jest właśnie najgorsze, co może być. No i mi lecą teraz te itemy, nie? Ja bidi. To już jest nie do przebicia. Tutaj bym gówno z gównem musiał wylecieć. Nie, ja się poddaję, ja się poddaję, ja się poddaję. Underdog. My chyba nigdy nie będziemy przyjaciółmi. Dobra, sześć stów mi zostało. Nie wiem, myślę, co tutaj zrobić. Czy to jest sensowne, co ja chcę zrobić? Dobra. Myślę, że to jest najbardziej sensowna rzecz, jaką ostatnio mogłam wymyśleć. A w tym odcinku macie tego oto skinka do wygrania. Żeby go wygrać, moi drodzy widzowie, jedyne co musicie zrobić, to zostawić lajka pod tym odcinkiem, zostawić suba na moim kanale i zostawić komentarz, a w komentarzu napiszcie, jaki dzisiaj mieliście przez cały dzień humor. Dobra, jest git, jest git, jest git. Na underdoga, moi drodzy, stickery, które zaskakują. I walę to na cztery osoby, nie? Nie, to będzie po prostu chyba największy roller coaster w tym odcinku, ponieważ sticker case'y oddają praktycznie za każdym razem, a my to rzuciliśmy na underdoga. I ja jestem ciekawa, ile po prostu podczas tej bitwy razy zapomnę, że wygrywa ten, który ma najmniej.
I dobra, to ja coś czuję, że to będzie taki roller coaster. Dokładnie tak jak myślałam. No w życiu bym się nie spodziewała, że mi sticker za sześć dych wypa- wypadnie, wyleci. Ale jestem ciekawa w ogóle, ile tutaj profitu się zrobi, nie? Bo ja to jestem wręcz przekonana, że tutaj profit będzie największy ze wszystkich bitew. No ale widzę, że no tutaj niestety to ja można by powiedzieć, że praktycznie jestem na czole samym i prowadzę. Chociaż szczerze powiem, teraz tak wydropiło, że jesteśmy w mega dobrej pozycji, ale co jest najgorsze, my nawet nie jesteśmy w połowie, widzowie. My nawet nie jesteśmy w połowie, jeszcze brakuje jednej skrzynki, ale dropi, ale dropi tutaj, kurde, dla bota Rosso i dla bota Emily. Tylko żeby ten bot Adrian nas tutaj, kurde, żebyśmy my za bardzo nam nie podropiło. Ja, no jak nigdy, no. Halo, Ada, pamiętaj, underdog, underdog, chodzi o to. Wiecie, ja muszę sobie to powtarzać, bo ja zaraz tutaj zrobię sobie taki roller coaster emocjonalny, że nie będę mogła normalnie usnąć. A bym chciała jeszcze dzisiaj normalnie usnąć. Jutro jest weekend, trzeba się zrelaksować. Wiecie, jak jest, no nie? Już widzę, że tutaj jest i tak czy siak mega duży profit. Aż mi się ciepło zrobiło. Dwie dychy, kurde, dwie dychy nas dzielą od wygranej tutaj z botem Adrianem. Ja tutaj tylko patrzę na mnie i na bota Adriana. Tylko na mnie i na bota Adriana. O cholera. Poleciał mi i... Nie. Nie, proszę, niech coś poleci dla bota Adriana. To nie może się tak skończyć. Nie. Nie wierzę w to. Dwa tysiące złotych. No dobra, moi drodzy, <laughs> więc powiem wam szczerze, że tak o nie. No, człowiek niby wiedział, ale jednak się łudził. No jednak no, underdog jednak pozostaje tam, gdzie, gdzie zazwyczaj pozostawał, jeżeli chodzi o nagrywanie moich odcinków i robienie tych właśnie bitew underdog. Dziękuję. Może kiedyś przekonam się do Ciebie bardziej. Na razie to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Życzę Wam miłego wieczoru, miłej nocy, miłego dnia, zależnie od której oglądacie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!